Chrystus zmartwychwstał. Tym, którzy uwierzyli, dał siłę i nadzieję na życie wieczne. Miłość Boga do człowieka zwyciężyła nienawiść ze strony szatana i jego uczniów, ludzi, tych, którzy oddają się złu. Śmierć została pokonana przez życie. Dzisiejsza Ewangelia prowadzi nas bardzo prostą ścieżką. Nie jest ona ani stroma, ani kręta, ani nie ma na niej niebezpiecznych przedmiotów, ostrych kamieni. Pierwsze zdania z Ewangelii Świętego Jana informują nas, że pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu. Miłość wyprzedza rozum. Miłość wyprzedza nawet wiarę. I ta miłość udaje się tam, gdzie jest jej oblubieniec, gdzie jest miłość. Maria Magdalena pierwsza udaje się do tego grobu. Także z nią udają się kobiety. Przezwyciężają wszystko. Lęk, który był, bardzo przeżywają emocjonalnie to, co się wydarzyło na Kalwarii. To jest cios w serce, ale ich nie załamał. Przede wszystkim nie załamał Matki naszego Pana Jezusa Chrystusa. I tu jawi się zadanie dla każdej kobiety chrześcijanki. Dla Was, kochane drogie Panie. To miłość zbliża do Chrystusa. Nie boi się niebezpieczeństwa. Miłość pierwsza przylgnie do Jezusa. Wasza miłość, wasze zadanie to jest kochać. Kochać Boga, kochać ludzi, kochać swoją rodzinę, ale przede wszystkim Boga. Nawet wbrew nadziei, tak jak kochała Maryja i kochała Maria Magdalena i te kobiety, które trwały pod krzyżem.
Później pojawia się wiara. Właściwie wiara i miłość występują prawie jednocześnie. Powiedziałem, że wyprzedza, ale wyprzedza w sensie emocji, wyprzedza miłość w sensie zaangażowania, ale wiara związana jest także z rozumem. To jest Pan. I jest wiara w to, że On zmartwychwstanie. Ona jest mocno tłumiona naszym instynktem samozachowawczym. Przecież każdy z nas umiera. Jak to możliwe? A jednak grób jest pusty. Kiedy czytamy tę Ewangelię, widzimy, że na drugim planie są dopiero mężczyźni, uczniowie. To Maria Magdalena. Ona udaje się do apostołów. Przychodzi do nich i mówi: zabrano Pana z grobu, nie wiemy, gdzie go położono. Ona daje świadectwo. Ona ich pobudza do działania. Na pewno są przeniknięci strachem. Są zdruzgotani tak jak i kobiety. Ich rozum nie pozwala w pierwszej chwili zaakceptować to, co się wydarzyło. Umarł i koniec. Przecież nikt z żywych nie wraca. Nikt z umarłych nie wraca, jeśli przeszedł na drugą stronę. Umarł. Ale świadectwo kobiety jest tak silne i tak poruszające, że oni zaczynają biec. I mają nadzieję, i serce coraz mocniej bije. To Bóg przez kobietę to sprawił. I uwierzyli, i zobaczyli. Jeżeli szukacie swojego miejsca w Kościele, jeżeli jeszcze nie znalazłyście, bo są kobiety, które są już doświadczone, a niektóre starsze panie i skarżą się, że nie mają miejsca w swoim Kościele, to wasze miejsce jest bardzo ważne, niezwykle ważne, bo wy macie zobaczyć, uwierzyć, kochać, przekazać tę wiarę i przechować ją w swoim sercu dla swoich najbliższych i dla innych ludzi. Jesteście do tego powołane i upoważnione mocą Bożą i mocą Ewangelii, którą przed chwilą przeczytałem. A jaka rola jest mężczyzn?
Tak jak w sportowej sztafecie przejmują pałeczkę, mają przejąć tę wiarę. Może ruszą się nieco później, może z pewnymi obawami, ociąganiem, niedowierzaniem, ale wciąż pobudzani miłością i mocną wiarą kobiety, żony, matki, pójdą za nią, uwierzą i już tej wiary nie opuszczą, nie opuszczą Chrystusa. Jest to zadanie na dzisiejsze dni, na dzisiejsze czasy. Zaświadczyć o Chrystusie zmartwychwstałym, pobudzić wiarą swoją, miłością swoją, swoją rodzinę i krąg swoich najbliższych. Jeśli nie dowierzają, jeśli są letni, obojętni, rozpalić to serce, aby poszli, zobaczyli grób pusty i uwierzyli. I wtedy nie jest kobieta już sama. Jest z nią mężczyzna, mąż, ojciec, dziadek, brat, a nawet obcy mężczyzna, który może być kolegą, sąsiadem, może być ze wspólnoty wiary, ze wspólnoty parafialnej. Nie jesteś już sama, jesteś w łonie Kościoła. Zadania są rozdzielone w sposób naturalny i przydzielone każdej ze stron. Dzisiaj nie ma tego czytania, to dopiero w następną niedzielę, ale można zasygnalizować. Tam, gdzie kobiety nie dotarły pierwsze, gdzie uczniowie zniechęceni opuszczają Jerozolimę, idą w kierunku wioski Emaus, Jezus sam interweniuje. Bywa tak, że nie dacie rady. Nie dacie rady wprost, nie przekonacie nawet swoją wiarą, żarliwą miłością, że opór ze strony tej części męskiej, cząstki męskiej będzie silny, ze strony rodziny. Ale nie ustawajcie w miłości, nie ustawajcie w modlitwie i w przyjmowaniu Eucharystii. A wtedy wyprosicie łaskę, że Jezus dołączy się do waszych bliskich, tak jak do tych, co uciekali w stronę Emaus. Byli zdruzgotani, załamani.
Właściwie wszystko się dla nich skończyło, pewnie niewiara ich ogarniała. Dołączył się. Zaczął z nimi rozmawiać, wyjaśniać im. I w pewnym momencie wszystko w nich ożyło, jakby stopił się lód wokół serca. Będziemy słyszeć w przyszłą niedzielę, że zapałało ich serce, tak jak niegdyś przy Jezusie, bo to niegdyś stało się teraz. On jest z nimi. Podczas każdej wizyty Jezusa po zmartwychwstaniu, kiedy będzie przychodził, musi uspokajać niejako uczniów, przekonywać, dawać im ten pokój, przenikać przez zamknięte drzwi, nie tylko fizyczne, ale i przez zamknięte drzwi swojego serca, ludzkiego serca. Będzie także na tyle wyrozumiały i miłosierny, że pozwoli, aby niedowierzający, nieufający apostoł Tomasz włożył mu palec w ranę. Zachowajmy cierpliwość. Chrystus zmartwychwstał, pokonał zło. Nie bójmy się tej ciemności, która zalewa Kościół. Nie było większej ciemności na początku, gdy Kościół się rodził. Mrok spowił całą Golgotę. Było trzęsienie ziemi. Umarli powstali z grobów. Były nadprzyrodzone wydarzenia, które mogły przerażać. Kurtyna w przybytku pańskim rozerwała się sama, nie pod działaniem ludzkiej siły, na dwoje. Przeszłość pozostała za nami, jest przyszłość. Z chwilą zmartwychwstania zostawmy całą przeszłość za nami. Ona nie jest w mocy naszej. Jeśli człowiek żałuje za to, jeżeli w sakramencie pokuty prosi o przebaczenie, tego już nie ma. To jest spalone w ogniu miłosierdzia. Jesteśmy skierowani ku przyszłości, ku nadziei, ku zmartwychwstaniu. Pokój jest w was. Chrystus zwyciężył. Popatrzmy jeszcze tak, jakby z lotu ptaka. Przecież tam, w Jerozolimie, była garstka tych uczniów. Zło w nich tak uderzyło z taką mocą. Słyszeliśmy w Dziejach Apostolskich. Zawiesili na drzewie krzyża ich Pana, naszego Pana. Wszystko się miało skończyć. Ale zło nie przewidziało, że wszystko się dopiero rozpoczyna. I teraz zło uderzyło z całą mocą w Kościół i wszystko ma się skończyć. To jest czas natarcia zła na Kościół z całą mocą. Ma się wszystko skończyć. A to się dopiero rodzi i się zaczyna.
Z całą mocą zmartwychwstania. Kamień zostanie odrzucony mocą Boga samego. I Chrystus zmartwychwstał. I zmartwychwstanie w Kościele za każdy raz, gdy Kościół doświadczał ucisku. To jest ta tajemnica, którą żyjemy i która daje nam siłę, która pozwalała przetrwać ludziom wiary w najcięższych warunkach, w czasie wojen, obozów koncentracyjnych, łagrów, w czasie największego prześladowania. Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Odprawiajmy nasze święto więc w pokoju, w naszym Panu. Chrystus zmartwychwstał dla każdego z was, dla waszych bliskich. Jeśli człowiek w to wierzy, jest mocny Chrystusem i na pewno z Nim zmartwychwstanie. Wyznajmy wiarę. Wierzę w jednego Boga.